Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony wasza ulubiona Alinia, zwana również Linijeczką, i wreszcie przyszedł czas na kolejną oprowadzkę, bo na serwierze, w serwerze tyle się dzieje, że gracze sami nie nadążają, a co dopiero wy, więc chodźcie ze mną, zobaczymy, co tu mamy. Mam sobie, że fajnie będzie zrobić to na shaderach, bo mamy tutaj naprawdę ładnie oświetlone i jest też w tym momencie noc. Moją altankę teleportacji już znacie, widzieliście ją w akcji na odcinkach. Bardzo ją lubię. Uważam, że to bardzo przyjemna i fajna budowla. Widać też z niej mapę Piotra. No i właśnie podejdźmy do mapy Piotra, bo Piotr po prostu szaleje. Wiem, że wiele z was, wielu z Was powiedziało, że szacun Piotr, bo to, co on robi, naprawdę budzi podziw. Nie wiem, ile on czasu już spędził łażąc po tym świecie, ale całkiem dużo i odkrył sporo ciekawych rzeczy. Władujemy mu się na chatę, zobaczyć, co jest tutaj, czy coś się pozmieniało. Pomieszczenie z potkami już chyba kojarzycie, tutaj właśnie Gew zrobił sufit i mamy też już wszystkie poteczki elegancko posegregowane. Zrobił to nasz naczelny chemik M G R Trollo. On właśnie często jak gra, jak przychodzi, to właśnie zajmuje się potkami. Najbardziej lubimy chyba te poty na Fire Resistance, żeby je sobie używać w netherze, żeby było bezpieczne. Magazyn się nie zmienił. On jest tak posegregowany, że widać, co jest w środku. Jak skrzynka stoi na lodzie, to w środku skrzynki jest lód, więc spoko system. Jest to troszeczkę alternatywa dla systemu, który ja zastosowałam z tymi item frame'ami. Dobra, co tutaj jest? Chyba się troszeczkę, mam wrażenie, światło zmieniło, ale może to na shaderach. Tutaj mamy pokój terakotowy i idźmy dalej. Do kogo by tu? Dobra, to chodźmy do minutki, bo tutaj można wejść do niego schodkami. A, właśnie, <laughs> domek Kamiego <laughs> ewoluował. Ktoś powiedział, a raczej Bucio, a nie ktoś, Bucio i ja, <laughs> powiedzieliśmy Kamiemu wczoraj, że jego domek nie pasuje do mojego i jak tutaj też satelita zbudował ten ładny domek, to, że jego domek wygląda trochę jak jakaś stara szopa. <laughs> Więc Kami przyszedł i po prostu zbudował ładniejszy domek. Fired.
No budzik wybroni, będzie ta ranga.
Kami, aczkolwiek ja też Ci mówiłam, że twój domek już jakby... Mieliśmy pewien etap rozgrywki.
No.
Wydaje mi się, że powinna tam przyjść jakaś pani, która mówi: odnów swój domek.
Inspekcja domku.
Nie.
Pizzowe rewolucje.
Domkowe rewolucje by się przydały, no.
Jest git.
Chodź, Kamil, tu do nas i popatrz sobie z tej perspektywy, jak to wygląda.
No ja widzę, no.
No.
<laughs>
No ale no... Ale śmieszne, ha ha ha.
O, o. No, sorry, Kami.
Nie jest ohydne. Po prostu uważam, że nie pasuje tutaj.
No i co mam kurwa zrobić?
Jakby, jakbyś ten domek gdzieś tam dalej, nie w samym centrum, gdzie są takie wysokie te budowle, to byłoby zajebiście.
Ja nie będę.
Ale żeś sobie wybrał chatę w samym centrum.
Ja byłem pierwszy, Bucio, to inni jebali.
Nie byłeś pierwszy. Pierwszy był domek yy, ten.
Tilda.
Pierwszy był domek Stirta i stał tutaj, a potem ja zrobiłam domek sobie na tym miejscu.
Ja zrobiłem pierwszy, powinnaś się dostosować.
O!
No i co teraz?
Kamil, ale przeszłości nie cofniemy, no jest, masz, mamy sytuację zastaną.
Powiem tak. Wszyscy, nie ja, więc niech wszyscy zmieniają na taki jak mój.
Ale po co mamy robić, żeby było gorzej?
Masz rację.
Jeżeli ty możesz zrobić, żeby było lepiej.
Co kurwa gorzej? No to ja zaraz na trzysta kratek i macie poprawiać potem.
Ale ładny?
Ale na trzysta.
Weź Kami, zobacz jakiś tutorial na YouTubie, ładny domek mały.
Nie mały, ale on jest ładny domek.
Albo wieżę. Weź zobacz jakiś tutorial.
To będzie kurwa najwyższy domek, jaki zobaczycie.
W życiu?
Dobrze, czekamy na remodeling.
A potem wszyscy mają się dostosować, bo robimy centrum biznesowe tu i ma być wysoko.
To będą wieżowce już teraz, tak? Wychodzimy z epoki kamienia.
Wieżowce już teraz. To, co tutaj stoi obok, to jakieś parterowce.
Kami, please, możesz, możesz kooperatywę robić miłą? Żeby ładnie było, zamiast...
Nie. Nie, bo już hejt dostaję.
No właśnie, ty traktujesz to jako hejt, a to po prostu... Słuchaj.
Konstruktywna krytyka.
Najpierw była chatka z Dirta, tak? Chatka z Dirta is dead. Potem był enchanting. Enchanting był w trzech miejscach. Minecraft to jest taka gra, w której robisz coś, a potem to ulepszasz. I to jest ten moment, kiedy twój domek po prostu czeka, aż dotkniesz go swoją ręką magiczną.
Mhm, mhm, mhm.
Rozumiesz?
Mhm, mhm.
On czeka na ciebie.
Mhm, mhm.
Kamil.
Tęsknię. Dobra, chodźmy do Minutki. Co on tutaj ma ciekawego? Minutka wydaje mi się, że ostatnio nie grał za dużo. Obiecał, że oświetli. No to Minutka, czekam na te oświetlenia. Chyba są tylko te wieże, no tylko aż te wieże, są bardzo fajne, ale je już widzieliśmy, więc tutaj w takim razie spojrzymy sobie z góry. No powiem Wam, że ten widok jest mega mocny, mega fajny. Wow, dobre sobie miejsce do mieszkania wybrał Minutka. Chodźmy, nalejesz mi kawy?
Git. Chodźmy do domku satelity w takim razie. Satka przyszedł. Tutaj mu nasadziłam takie niespodzianki, <laughs> kujące krzaki. Już wszyscy płakali, że kują się cały czas jak chodzą, ale Satka jeszcze ich nie widział, więc jeszcze muszę... O, nawet nie wiedziałam, że to się prawym zrywa. What? Cały czas coś nowego. Ja myślałam, że trzeba ten krzak zniszczyć. No to się dowiedziałam. Ale bardzo mało oddają, yy, dają głodu te sweet berries, więc w sumie ich nie lubię za bardzo. No ale niech se siedzą, póki Satka nie wróci. Domek jest w ogóle bardzo ładny, bardzo się postarał. Na początku jak Satka wbił, to zapytałam się go, czy ładnie buduje, bo właśnie chciał się wybudować obok mnie, to chciałam mieć jakąś ładną budowlę. No i powiem Wam, że oddał. Dał radę, stanął na wysokości zadania. Zarówno w środeczku tutaj mamy ładne pokoje. No ładne, ładne. Mi się pod... O, i ten balkon. Widok na dworzec i teraz na domek Kamiego. No podoba mi się tutaj. Mega. Altanka. Powiem Wam, że mam tyle dobrych uczuć związanych z tymi budowlami. Jak na nie patrzę, to po prostu buzia mi się cieszy. Yy, I bardzo mi się podoba ta nasza baza. Właśnie. I jest głosowanie, będzie głosowanie na nazwy bazy i serwera. Są różne propozycje. Jest na przykład Imperium Linijeczki, Klockowa Kooperatywa, jeszcze Pasty wrzucił w komentarzu chillowe, chillowe klocki, więc trochę jest konceptów. Piszcie, jak uważacie, że powinien się nazywać serwer i też jak powinna się nazywać nasza baza. Chciałabym zrobić właśnie z tutaj ekipą głosowanie. Ja będę głosowała na nazwę Utopia, bo myślę, że tutaj pasuje do stylu naszej gry. I też y, jest to jeziorko, zaczynam latać na tridentach, więc po prostu czuję taki klimat. Po prostu mi pasuje na dwa sposoby. A dwa to dużo. O, jeszcze tego pomieszczenia nie widziałam. No każde pomieszczenie jest i nawet banery. Ale się postarała, jeszcze żadnego baneru w tej grze nawet nie zrobiłam. Mega. Dobra, chodźmy dalej. <laughs> I będą tutaj kuły te. To chodźmy do hacjendy Kamiego.
Kami postanowił zbudować, no i lata świrus, postanowił zbudować chatkę w stylu japońskim. To chyba pierwsza budowla w stylu japońskim. Jest tutaj tak minimalistycznie powiedziałabym, ale stylowo i elegancko urządzona. Jest taki fajny balkonik. Podoba mi się to, że jest wiele wejść. I to chyba jest ostatnie piętro już, tak?
Tu jeszcze jest magazyn.
E, dobra, Abysus mówi, a tutaj jest magazyn, więc super, magazyn nie zaginął, będzie skąd kraść złote marchewki. <laughs> Prawda, Kami?
Oczywiście.
Kami zawsze częstuje złotymi marchewkami. Podoba mi się też to, że jest takie przejście na wylot i można sobie chyba latać trydentem. Dobrze, myślę, że to się uda. O, mi się nie udało, trzeba dobrze wycelować.
Musisz stanąć na tym bloku
No.
i celować.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. A!
Poczekaj.
No, no, no. Powiedzmy, że...
Stań na tym. Musisz stań na nim.
No, tutaj? Okej.
Po prostu stój, nie naciskaj spacji, jeden do tyłu.
No. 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 Już?
Celuj w górę tego.
Dobra. O, udało się! M- może by jakoś oznaczyć ten blok, żeby takie osoby jak ja <laughs> sobie umiały poradzić. Dobra, jeszcze zobaczymy hacjendę Kamiego z dworca. A teraz chodźmy do właśnie dworca. Nie wiem, co to za bloki, ale nieważne. Dworzec zbudował Gef i po prostu jak e, chyba w jednym odcinku zaczęłam coś tam gadać o tym dworcu, a on już następnego dnia praktycznie skończył. E, tutaj z tego, co kojarzę, jest wejście do jego chaty, bo Gef jest bezdomny i postanowił mieszkać na dworcu, więc spoko. Mm, I tutaj sobie ukrył skrzynki, więc już je wszystkim pokazałam, żeby wiedzieli, skąd kraść. Fajne jest to, że jest tak dużo okien i można sobie na każdą stronę serwera patrzeć. Nie wiedziałam, że tutaj jeszcze chcę mieć balkon, a nie, bo tu jest ten zegar. No dobra, trudno, to nie musi być balkonu. Ale fajnie by było, jakby się dało na ten daszek w sumie wyjść. Jeszcze to bym widziała, bo tutaj czuję się taka troszeczkę zablokowana, a ja lubię mieć y, dużo wolności w budowlach, żeby właśnie były takie otwarte, żeby fajnie się dało po nich poruszać. No ale dworzec jest ogólnie sztosik moim zdaniem. Y, podobno jest jakim białogardzkim dworcem? Popraw mnie, Gef, potem, jeśli źle powiedziałam. Y, I są tutaj też tunele. Kopał je Gef, troszeczkę chyba też pomagał Bucio i Abysus. I plan jest taki, A, chcieliśmy mieć tutaj jakieś... Myśleliśmy też nad farmą żelaza, żeby zrobić ją w podziemiu i żeby, i żeby właśnie tymi tunelami dało się do niej zejść. Mamy też dużo kurczaków. A dlaczego mamy na bazie dużo kurczaków? To Wam pokażę może w następnym albo za dwa odcinki, bo <laughs> dużo się działo, powiem Wam, ale ta historia jest całkiem zabawna. No więc e, mamy tutaj troszeczkę awarię kurczakową, e, tunele zostały opanowane przez kurczaki, ale myślę, że to, no dobra, niech tu mieszkają, są podziemne kurczaki. Nie mamy szczurów w metrze, tylko mamy kurczaki, żeby było śmiesznie. Nie ma szczurów w Minecrafcie, to są kurczaki, mogłyby być też w sumie zające. Powiem Wam, że na tych shaderach to naprawdę super wygląda i te czerwone bloki z torami też super. Jak będzie gotowe, to się przejedziemy. Dobra, a tutaj co? Tutaj jeszcze nasza, nasza baza nie sięga. To jest niczyj teren. E, tutaj się niewiele zmieniło. Dobra, tutaj Kami zrobił schody do Akuni. Na początku ja zrobiłam takie robocze, ale ludzie się na nie <laughs> skarżyli, bo rzeczywiście były takie robocze, a ja, a ja jakoś tak nie miałam ochoty i weny, żeby się tym zajmować, więc nie robiłam. E, I mamy domek Akuni. Wejdę do środka, zobaczyć, czy coś tutaj się pozmieniało. Lubię tu przychodzić zawsze, czekają na mnie ciasta. Podjem sobie, mam nadzieję, że Akunia się nie obrazi, ale myślę, że ona, ona to by mnie ciastem poczęstowała. Kto jak kto, ale Akunia to by mnie poczęstowała. Tutaj, a wiem, zrobił się taki kominek i siedzi przy nim piesek. Bardzo fajnie. Potrzebujemy name tagów, żeby ponazywać te zwierzaki. I robi się też jakieś poddasze, ale widziałam, że Akunia na razie zajmowała się innymi rzeczami. Ojej, tutaj się zagubiłam. Zajmowała się innymi rzeczami i już Wam je pokazuję z bliska. Otóż Akunia zaczęła budować chatkę wiedźmy na wyspie takiej latającej. Bardzo mi się podoba i, i moja chatka to jest trochę chatka czarodziejki, więc y, cieszę się, że będziemy miały w podobnej konwencji chatkę wiedźmy. I tutaj też widzę, że używa bloku pryzmarynu. Bardzo ładnie on wygląda. No i będzie miała naprawdę dobry widok. Mega! Ojeju, aż zazdroszczę tym osobom, które, yy, które żyją na górze, bo super się patrzy na naszą bazę z tej perspektywy.
Bardzo mi się podoba, muszę tu częściej przychodzić i się rozglądać, bo ja zazwyczaj właśnie jestem przy moim domku, przy teleporciarce, no i głównie tam sobie siedzę, coś tam kombinuję. Ale super, musi się na to patrzeć z góry i <laughs> teraz jestem ciekawa, czy się ludzie zdziwią, jak wejdą na serwer i <laughs> zobaczą tam Abyssusa. Na, był jakiś tam magazyn na e, <laughs> narzędzia, <laughs> a teraz jest po prostu japońska chata. Więc się zmieniło i myślę, że na plus bardzo ładnie wyszła Abyssusowi. A ogólnie to tak, jak patrzę na tę budowlę, to niektóre rzeczy widziałam na YouTubie, więc to są, ludzie sobie budują z tutoriali. Ale spoko, niech budują. To jest, moim zdaniem, do tego nic nie mam, że ktoś sobie buduje z tutorialu albo się inspiruje, część, część materiałów sobie zamieniają. Serwer wygląda dzięki temu bardzo fajnie. Myślę, że każdy się cieszy, że ma takie fajne budowle. Dobra. U Bucia, do Bucia nie pójdziemy, bo Bucio zajmował się projektem statkowym. I u Bucia pójdziemy na następnym odcinku, <laughs> jak wam powiem, <laughs> dlaczego w naszej bazie jest tyle kurczaków i dlaczego schody dostały nazwę nową. E, a schody nazywają się obecnie kurczakowymi właśnie lub drobiowymi. Tutaj jest podpisane. Schody kurczakowe. Więc to jest historia na następny odcinek. Wieżę widzieliście, to wsiądę do łodzi i popłynę jeszcze do pięknego statku Bucia. Bucio się trochę obawiał, czy mu ten statek wyjdzie. Niestety nie zrobiliśmy tutaj... <laughs> Już rozwaliłam <laughs> tego lilipada, wiedziałam, że tak będzie. Bucio się zastanawiał, czy mu, się ten, mu ten statek wyjdzie. Trochę się obawiał, ale moim zdaniem wyszedł mu super i jeszcze wejdziemy sobie z lądu, bo przez to, że jest za blisko wieśniakarki, czyli naszej piramidy, która jest wioską wieśniaków, to nie mogliśmy zrobić w niej farmy żelaza, tak jak wstępnie planowaliśmy, więc Bucio miał wolną rękę, żeby sobie go troszeczkę urządzić. I nie wiem, czy już skończył. Na razie wygląda to spoko, jest troszeczkę minimalistycznie, ale minimalizm też jest fajny. Wejdziemy sobie tutaj na górę. Mam nadzieję, że da się... O nie, nie da się tu wejść. Chciałam, chciałam widok zobaczyć. No dobra, to zobaczmy stąd.
Kocham nasz serwer! To moja oficjalna deklaracja. Jest, jest epicki. Dobra. I z tym widokiem radującym moje serce chciałabym Was pożegnać. Dzięki, że oglądacie. Cieszę się, że komentujecie, że mówicie mi miłe rzeczy. I trzymajcie kciuki za rozwój serwera, zadawajcie pytania, będę odpowiadać w kolejnych odcinkach i będzie się działo. Pa!